Jeśli zrozumiesz tą jedną rzecz, Twój umysł się przebudzi. I to może Cię bardzo zaskoczyć. Największa przeszkoda w drodze do oświecenia to Ty sam, nic innego. Żeby osiągnąć przebudzenie, musisz zrozumieć, że nie ma żadnej osoby i nigdy nie będzie żadnej osoby w przyszłości, która będzie przebudzona. To dopiero zrozumienie tego, że to jest koniec poszukiwania i nie ma nikogo, kto szuka tego oświecenia, jest oświeceniem samym w sobie. To jest też największa przeszkoda w naszej medytacji, dlatego że próbujemy myśleć o medytacji i próbujemy gdzieś się dostawać w miejsce, w którym już wszyscy jesteśmy. Każdy to ma. Ty masz to, e, nawet Jarek i Mateusz to mają. Wszyscy to mamy, ale nie każdy potrafi rozpoznać przebudzenie w sobie. To wszystko jest związane z błędnym wierzeniem, że w twojej głowie mieszka jakiś ktoś, kto myśli, myśli, kto odbiera te myśli, kto ma jakieś pragnienia, różne rzeczy i ten ktoś oczywiście osiąga oświecenie. Jeżeli rozpoznasz, że to jest ułuda i te wszystkie myśli, wszystkie